Cześć, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku zmienimy sobie wydech, tłumik środkowy. W tej chwili mam założony fabryczny tłumik środkowy, a teraz wrzucimy coś takiego. Rumble Exhaust. Jest to, można powiedzieć, budżetowa wersja MagnaFlowa. Jest tutaj sygnowany przez MagnaFlow. Kosztował około 200 zł. Wygląda to tak. Nie mam pojęcia, jak będzie chodził. Kupiłem go trochę w ciemno. Nie był zbyt drogi, więc wiele też nie stracę, gdy nie będzie mi się podobało. I będzie dla Was. Jak ktoś będzie sobie chciał kupić taki tłumik, to już będzie wiedział, jak to chodzi, nie? Ja już wcześniej jeździłem na sportowym tłumiku. Miałem założony MBRP, cały układ, ale było dla mnie za głośno. Męczyło trochę na trasach. Teraz mam fabryczny, no ale znowu to fabryka też mnie już męczy, bo jest za cicho, aż głowa boli, tak cicho. Także trzeba coś zmienić, założymy to. To będzie tłumik środkowy, a tylni zostanie oryginalny, ten rezonator. Także mam nadzieję, że będzie tak unormowany dźwięk, nie za głośny, taki przyjemny dla ucha. Mam nadzieję. Także dobra, do roboty, zobaczymy, co z tego wyjdzie. O Boże, ale krowa wielka. 30 kg waży. Idziemy go przerobić. Muszę otworzyć ten tłumik, bo potrzebuję rur. Bo tamten tłumik jest dużo krótszy i muszę dołączyć te dwie końcówki z flanszami, połączyć, a rury będę brał z tego tłumika ze środka. Dwie warstwy. Są rury eleganckie.
Kręcę.
Mamy. Dobra. Dobra, mamy to. Wiem, że trochę wygląda to druciarsko, ale teraz mam dwie rurki, do tego założę tłumik. I mam teraz gotowy zestaw na to, żeby w razie czego, jak mi ten tłumik nie podejdzie, mogę w każdej chwili w 5 minut założyć inny, nie? Elegancko. Teraz tu poskręcamy i będzie dobrze. No i tym oto sposobem mamy zestaw złożony, gotowy do montażu, bez żadnego spawania. Dobra, robota zrobiona, tłumik założony. Idę odpalić, zobaczymy, jak to chodzi. Efekt końcowy mi się podoba. Naprawdę ten tłumik robi robotę. Jest dokładnie to, co chciałem osiągnąć, czyli niezbyt głośny, ale właśnie tylko takie podkreślenie dźwięku V8, żeby było słychać, że to jest V8, a nie jakaś V6.
Ten tłumik, który miałem wcześniej, ten MBRP, on fajnie chodził po mieście, w ogóle był taki głośny i donośny, ale na trasie była masakra. Jak ja jechałem gdzieś dalej, łeb mnie bolał normalnie. A teraz właśnie jest tak, jak chciałem, że przyjemny dźwięk. Nie wiem, czy to słychać będzie na kamerze, ale jest naprawdę akceptowalne. Teraz jadę sobie z 90 na godzinę i jest przyjemnie w środku. W ogóle można rozmawiać, nie jest zbyt głośno. Właśnie przy tej prędkości było wtedy najgorzej. Przy tamtym tłumiku, który miałem teraz, którym poprzednio miałem. A teraz jest spoko, naprawdę. Także mi się wydaje, że to jest ten złoty środek, udało mi się w końcu go znaleźć. I to za takie niewielkie pieniądze. Także naprawdę polecam ten tłumik. No i co? I to by było tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!